Witam Państwa serdecznie, nazywam się Piotr Okoński, jestem specjalistą protetyki stomatologicznej. Od ponad 20 lat zajmuję się pacjentami z zaburzeniami zwarcia i dziś chciałbym się z Państwem podzielić swoimi doświadczeniami związanymi z rekonstrukcją zwarcia, zastosowaniem materiałów ceramicznych, jak również technik postępowania w komunikacji z laboratorium. Jak mamy ustalone zwarcie, ustaloną wysokość na uzupełnieniach czasowych, nie zaczynam tej rekonstrukcji wcześniej niż miesiąc adaptacji, czyli miesiąc przynajmniej się pacjent adoptuje do tej nowej sytuacji. Jak jest wszystko ok, to dopiero zamieniam i najczęściej zaczynam od zębów bocznych, czyli robię strefy podparcia na bokach. Korony, onlaye, inlaye, co tam potrzeba zrobić, a potem zabieram się za przód z praktycznego względu, że jak zrobimy przód, to pacjentowi dramatycznie spada motywacja do leczenia boków. W ramach tego szkolenia pokazuję bardzo praktyczne rozwiązania, czerpiące tak naprawdę z różnych szkół. I to, na czym się skupiamy, to te najbardziej istotne, praktyczne elementy, które możemy łatwo wykorzystać w codziennej praktyce. Będę chciał Państwu pokazać, jak łuk twarzowy i artykulator pozwala na dobrą współpracę z technikiem, a jednocześnie pozwala osiągnąć świetny efekt leczenia końcowego. Staram się raczej upraszczać pewne rzeczy i pokazywać je w wersji takiej prostej, łatwej do zastosowania, niż komplikować i dokładać lekarzom jakieś dodatkowe problemy, które niepotrzebnie komplikują nam leczenie. Uczestnicy będą mogli sami zamontować łuk twarzowy, wykonać pomiary, zrobić rejestraty pozwalające na nastawienie artykulatora na wartości indywidualne. A to, co wydaje mi się najfajniejsze, to to, że każdy przyjeżdża ze swoimi modelami i każdego uczestnika osobno analizujemy. Serdecznie zapraszam wszystkich tych, którzy na temat okluzji wiedzą już wszystko, a chcieliby dowiedzieć się, jak zagadnienia okluzyjne przełożyć na praktykę kliniczną, i tych, którzy czują niedosyt i chcieliby się nauczyć chociażby podstaw zagadnień okluzyjnych i wykorzystania ich w codziennej praktyce, bo ten kurs, myślę, wiele rzeczy wyjaśni, ułoży, uporządkuje i mam nadzieję pozwoli wykorzystać te rozwiązania w codziennej praktyce.